Potrwać. Powitajcie gorąco. Mimo że kontuzjowany, przybył tutaj specjalnie dla was Sebastian Małkowski.
Sebastian, największy wesołek w drużynie, człowiek, który dba o atmosferę w szatni i w autokarze.
A jego konkurentem do miejsca w bramce jest z numerem jeden Michał Buchalik.
Ślązak z krwi i kości. Mówi, że w Trójmieście podoba mu się jak nigdzie indziej.
Drodzy Państwo, do soboty był problem, kto będzie pierwszym bramkarzem Lechii Gdańsk. Być może, bo nie jest powiedziane, że to Michał wystąpi w przyszły poniedziałek między słupkami biało-zielonych. O tym trenu- decydują trenerzy. Ale Sebastianie, jak noga, co się stało i kiedy cię znów zobaczymy na boisku?
Kiedy wrócę, to jeszcze nie wiadomo dokładnie. Czekamy na wyniki badań. No miejmy nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej.
Miejmy nadzieję, życzymy ci tego gorąco. Michał, nie chcemy nic przesądzać, ale oswajasz się z tym, że pierwszy gwizdek nowego sezonu ligowego i Michał Buchalik w bramce Lechii Gdańsk. Jak się czujesz? Stres, trema?
E, to znaczy, no na pewno otwiera się szansa gry, e, kosztem niestety kontuzji Sebastiana. E, ja z tego miejsca na pewno życzę mu e, jak najlepiej i chcę, żeby jak najszybciej wrócił do nas i rywalizował o miejsce w bramce. E, a kto, a kto wystąpi w poniedziałek, to zdecyduje trener.
Jeszcze krótko, panowie, kibice tego nie wiedzą, ja przyznam się też, czego życzy się bramkarzowi przed meczem?
Na pewno bramkarzowi życzę się przed meczem, jest to na pewno pierwszy mecz, więc, więc na pewno życzę się bramkarzowi, żeby, żeby zagrał na zero z tyłu, żeby drużyna zagrała na zero z tyłu i, i przede wszystkim, żeby Lechia pokonała, pokonała w poniedziałek Polonię.
A więc tego ci życzymy, a Sebastian, szybko wracaj do zdrowia, chcemy cię znów widzieć na murawie. A teraz, drodzy Państwo, to idzie młodość, numer dwadzieścia cztery, Patryk Sobczak, również bramkarz biało-zielonych.
Wychowanek klubu, chłopak z dolnej dzielnicy.
Numer dwadzieścia pięć, nowy piłkarz w barwach biało-zielonych. Przyszedł do Gdańska z Olimpii Sztum, Wojciech Zyska.
Urodzony w Kwidzynie, wychowany w Sztumie, Wojtek Zyska.
Kolejna osoba to zawodnik, którego zobaczycie na boisku z numerem trzynastym. Powitajmy na scenie Sebastiana Maderę.
Niektórzy mówią, że to przyszły stoper reprezentacji Polski. Oby w barwach Lechii Gdańsk.
Ale ma silną konkurencję, bo na scenie witamy z numerem sześć. Po wielu latach ponownie w Lechii Gdańsk Jarosław Bieniuk. I właśnie do Jarka krótkie pytanie. Jarek, po latach w Lechii e, poznałeś ten klub, inny stadion, inni ludzie, coś cię zaskoczyło, czy stwierdziłeś, przyjdę do Lechii, będzie tak samo jak tyle lat temu?
Dzień dobry, witam wszystkich. Ludzie ci sami, tylko trochę starsi, ale e, miasto się, miasto się zmieniło, ale tylko na lepsze, klub się zmienił tylko na lepsze, także e, myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku i, i razem będziemy odnosić sukcesy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Sebastianie, ty jesteś niewiele dłużej w Lechii od Jarka, ale strzeliłeś już jako stoper trzy bramki. Jedną pierwszą w tym sezonie dla biało-zielonych w Łęcznej w sobotę. Słuchaj, mam pytanie, ty zawsze grałeś w obronie, czy też masz takie inklinacje, żeby pograć w ataku?
Nie no, zawsze byłem obrońcą. Dzień dobry przede wszystkim. I bardzo się cieszę z tego, że, że udaje mi się strzelać bramki, ale jako obrońca przede wszystkim chciałbym ich nie tracić i, i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie e, obrona Lechii będzie traciła ich jak najmniej. Będziemy kończyć wyniki przede wszystkim na zero z tyłu i e, bramki będą strzelali napastnicy i ludzie z przodu, a, a my na zero z tyłu przede wszystkim.
Jasne, Lechia Gdańsk na zero z tyłu i miejmy nadzieję, że zawsze więcej z przodu. Sebastian, strzeliłeś pierwszą bramkę. Powiedz w dwóch naprawdę zdaniach, jak ona padła w Łęcznej. Być może państwo nie widzieli. Wiem, że grupa fanów biało-zielonych była w Łęcznej, głośno dopingowała, ale powiedz tym, którzy nie mieli okazji, jak to wyglądało. Noga, głowa.
Czy noga, było to po stałym fragmencie gry, także przeważnie wchodzimy tutaj obrońcy wyjści na stały fragment, jeżeli się uda, to, to się uda i się cieszymy z tego. W sobotę się udało, ale mówię, bym, wolałbym to zamienić na, na tą jedną mniej straconą i, i wtedy bym był szczęśliwszy.
My też będziemy szczęśliwi. Jarku, jeszcze pytanie do ciebie. Jarosław Bieniuk, prywatnie mąż znanej aktorki i fotomodelki Anny Przybylskiej.